Prezentacja. Tu jesteśmy w domu pewnego profesora Szweda. I właśnie, proszę Państwa, przedstawiamy Wam, jak potrafią żyć Szwedzi. Państwa, o tutaj bardzo ładnie. Pan kolekcjonuje butelki, tak, bardzo pięknie tu widać. Tutaj, proszę Państwa, o zobaczmy, o tu tak średnio. Kolega ma. Podłoga w kuchni. Gazówka. Reklamówki, jakby było trzeba iść do Bolagetu. Zlew. Podłoga, o tu proszę Państwa, przy szafce można zobaczyć. Tak, pan sobie żyje. Lodówka. Alkoholika, proszę bardzo. I zamrażalnik na chłodzenie whisky. Proszę bardzo. Tak sobie pan żyje. Teraz salon, proszę Państwa. Tutaj mamy salon. W salonie pan ma oławę. Późne rokokoko, jakby ktoś był zainteresowany. Przedstawiam. Tutaj chyba pozostałości po ostatniej imprezie. Lekko przyschły jakiś pomidorek. Tu nam, o tu moi koledzy pracują, a proszę Państwa, o tu kolega ma bar, pan profesor ma wystawny bar. Zapraszam swoich kolegów. O, dla zainteresowanych proszę, proponujemy film. Koledzy się bardzo cieszą, już się z panem umówili na belsa. O, a to jest sypialnia w stylu późne rokokoko. Sufit bardzo okazały. O, proszę zobaczyć, pan mieszka. Stolik nocny. A pod stolikiem nocnym, proszę Państwa, ekskluzywna wyżerka dla bezdomnych. Już, Zbyszku, tylko jeszcze tutaj. O, tu jest materac, jakby ktoś był zainteresowany, tak żyją Szwedzi. O, kolekcjonersko pan kolekcjonuje puszki. Ja jakby miałem dwanaście lat, też zbierałem. Ale, proszę Państwa, ekskluzyw. Szczoteczka do zębów i, proszę Państwa, mydło. Mydło jest po prostu super. O, tak wygląda szwedzkie mydło. I wanna. Wanna. Myślę, że to będzie jakiś styl romański.